Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Moto Doradca. No właśnie, dzisiaj mam dla Was 5 ciekawostek o Porsche 911 GT3 RS. Zwróćcie uwagę na ten tylny spoiler. Ta aerodynamika, która tutaj się tworzy, to jest istna magia. Cały czas się zastanawiam, jak Porsche dostało homologację na tego typu zestaw, bo to jest auto, które nie ma żadnych kompromisów. To jest samochód, który powinien tylko i wyłącznie być na torze, chociaż wiem, że jest grono odbiorców, którzy uważają, że to auto najlepiej spisuje się w Warszawie na Placu Trzech Krzyży w oczekiwaniu na spoterów, ale to już jest inna para kaloszy. Gdy ktoś mówi o 911 GT3 RS, no to mówi tak, to już taki top hardkorowy, jeżeli chodzi o możliwości. No ale z drugiej strony ktoś powie, Waldek, no ale przecież jest jeszcze Porsche 911 Turbo S, które ma lepsze przyspieszenie, bo ma 2,7 do setki. GT3 RS ma przyspieszenie 3,2 sekundy do setki. W sumie to te dwa auta mają dwie zupełnie różne jednostki. Tam mamy 2,9 uturbione, również boksera. Tutaj mamy silnik 4-litrowy wolnossący, ale cała magia zaczyna dziać się dopiero podczas jazdy torowej i to widać najlepiej na przykładzie przejazdu po torze Nürburgring na pętli 20 km 800 metrów. 911 Turbo S pokonuje ten tor w czasie 7 minut 17 sekund, a GT3 RS pokonuje ten tor w czasie 6 minut 48 sekund. I tutaj zaczyna dziać się cała magia, ta aerodynamika zaczyna działać, zaczyna coraz bardziej dociskać to auto podczas jazdy torowej i mimo że do setki jest wolniejsze od Turbo S-a, to na torze objeżdża go od lewej do prawej. No dobrze, panie Florkowski, ile to auto pali? To jest takie pytanie, które w ogóle nie powinno paść, bo przecież ktoś, kto kupuje takie Porsche za 1 600 000, to on się w sumie nawet nie zastanawia, ile to auto pali, więc odpowiem Wam bardziej z ciekawości. Jeżdżąc tego typu autem na torze w zeszłym roku, tylko w sumie w innym kolorze, miałem średnie spalanie na poziomie 43 litrów. No cóż, miłość do jazdy sportowej na torze musi kosztować, ale dam Wam przykład z drugiej strony. Jadąc ostatnio nim z Warszawy, przejeżdżając około 240 km, miałem spalanie przy prędkościach autostradowych na poziomie 11,9 litra, co uważam za naprawdę bardzo dobry wynik. A tutaj nie mamy żadnego trybu eko. Tutaj jest albo sport, albo track. To jest auto całkowicie bezkompromisowe. Tutaj mamy wlew do baku. Możemy sobie ten bak za 785 zł powiększyć do 90 litrów i to bardzo rekomenduję. Otwórzmy sobie klapkę. Piękna, ładna aluminiowa klapka. I tutaj, co ciekawe, zalecane 98, minimum 95 oktanów. Chociaż jeżeli miałbym być tutaj szczery, do takiego auta, żeby wykorzystać 100% potencjału tego samochodu, przede wszystkim rekomendowałbym paliwo Shell V-Power Racing 100, czyli paliwo 100-oktanowe. Pośród paliw koncernowych, które możemy spotkać w Polsce, Shell ma paliwo o najwyższej liczbie oktanowej, które sprawia, że z tego auta będziemy w stanie wykrzesać Jeszcze więcej tego potencjału, który daje nam producent, bo to jest paliwo właśnie do samochodów o usportowionym charakterze. A dodatkowo przypomnę, że ta unowocześniona technologia V-Power sprawia, że to paliwo czyści nam kluczowe elementy silnika już po pierwszym tankowaniu. Więc z jednej strony dbamy o moc w naszym samochodzie, a z drugiej strony dbamy o to, żeby ten silnik miał jak najlepsze warunki swojej pracy. Paradoksalnie mógłbym powiedzieć, że detailerzy nie lubią tego samochodu, ale chociaż z drugiej strony to wręcz go uwielbiają, ze względu na to, że klienci będą musieli do nich często wracać. Zwróćcie uwagę tak z tylnego profilu, jak wygląda tylne nadkole. Pół opony jest całkowicie odkryte. Z przodu jest minimalnie mniej. Tutaj oczywiście mamy opcjonalny pakiet Weissach, który jeszcze bardziej to auto przykleja nam do drogi, co nie zmienia faktu, że ta folia już jest nawet nie no do czyszczenia w tym miejscu, a w wielu miejscach już jest poprzecierana po takiej typowo torowej jeździe. Gorzej, jeżeli kamienie będą tutaj leciały, no to już tego nie przeskoczymy. Ale coś za coś. I powiem Wam jeszcze jedno. Komarów wcale nie zbiera się najwięcej na przedniej masce. A najbardziej są zauważalne w tym miejscu, ale dzisiaj go rano myłem. To teraz kilka słów o tym skrzydle, no bo dla mnie to już trudno jest nazywać to spoilerem. To jest dosłownie skrzydło. Nie wiem, czy mi się uda tutaj złapać proporcje, ale naprawdę jest to coś przepotężnego, chociaż mieści się w obrysie samochodu. Więc widać, że homologację udało się otrzymać, skoro jest to auto oferowane na rynku europejskim. Oczywiście odmiana GT3 RS jest to odmiana, która jest najbardziej hardkorowa, szczególnie właśnie jeżeli chodzi o kwestie związane z aerodynamiką i dlatego ten spoiler się różni względem odmiany RS, no jest zdecydowanie bardziej rozbudowany. I teraz porozmawiajmy o suchych faktach. Wyobraźcie sobie sytuację. Jedziecie tym autem z prędkością 285 km na godzinę. Przy tej prędkości docisk tego tylnego skrzydła to jest 860 kg. Dodatkowe 860 kg, które jeszcze bardziej stabilizuje Wam tylną oś i sprawia, że auto będzie bardziej przyklejone do drogi. Jak to się ma względem odniesienia? Na przykładzie poprzedniego modelu 911 GT3 RS w odmianie 991 ten docisk był o połowę mniejszy, a na przykładzie obecnie produkowanej GT3 bez RS ten docisk jest trzykrotnie mniejszy. A, chciałem Wam teraz powiedzieć, co jest pod maską. Pod maską to w sumie, tak jak tu na przykładzie tego pakietu Weissach karbonowego, możemy maskę podnieść do góry, ale mamy tutaj tylko i wyłącznie wentylator. Na przykładzie standardowej odmiany GT3 mamy tutaj taki mały bagażnik, jak chociażby spotykany w autach elektrycznych. No, całe serce i silnik znajduje się z tyłu. I brawo Porsche. Mamy tutaj 4-litrowe wolnossące bokserowskie serce, które rozwija 525 koni przy 8,5 tysiącach obrotów na minutę i ten silnik wkręca się do 9000 obrotów. Sprzęgnięty jest z siedmiobiegową skrzynią PDK. Rozpędza się do pierwszej setki w czasie 3,2 sekundy, 160 km na godzinę jest po 6,9, 200 km jest po 10,9 sekundy. Prędkość maksymalna ograniczona do 290 6 km na godzinę. Porsche już od jakiegoś czasu stosuje już nie tyle, że szersze opony z tyłu, ale większy rozmiar, bo z przodu mamy 275 na 35 na 20, a z tyłu mamy 335 na 30 na 21 cali. Fabrycznie wyposażone jest auto w opony typu semi-slick, które od razu uprzedzę, świetnie spisują się w warunkach torowych, w warunkach ulicznych musimy mieć świadomość, że te opony delikatnie trzeba rozgrzać. Na deszczu mimo wszystko zostawiłbym to auto w garażu i wiem, co mówię. Mam już tutaj w ręku specyfikację od tego samochodu, pozwolicie, że Wam ją tak elektronicznie, magicznie wyświetlę. Cena bazowa tego modelu 1 331 000, opcje 327 tysięcy, cena finalna tego auta 1 658 000. Co tutaj nam robi taką cenę? W dodatkach najdroższą opcją jest pakiet Weissach, który możemy spotkać na tym aucie, czyli te wszystkie dodatki karbonowe, które się tutaj z zewnątrz znajdują, które sprawiają, że to auto jest o 22 kg lżejsze od wersji bazowej, która i tak już sama w sobie jest ultralekka. Mamy dodatkowo felgi magnezowe, mamy tutaj też opcjonalny układ karbonowy. Zobaczcie, tutaj nie ma żadnego wygłuszenia w środku i to słychać podczas jazdy. Również jeżeli chodzi o zawieszenie, są specjalne drążki, jest specjalna karbonowa płyta pod silnikiem, która sprawia, że to wszystko ma być lżejsze. A wewnątrz pakiet Weissach przede wszystkim możemy poznać po wielkich emblematach, ale karbonowej klatce, która się też tutaj znajduje, ale od razu Was uprzedzę, że ta klatka nie ma homologacji FIA, ani nawet nie ma możliwości rozbudowy do pełnej klatki, więc jeżeli ktokolwiek będzie chciał zrobić z tego auta samochód bardziej torowy, to pakietu Weissach proszę nie brać. Dziękuję, że mogłem Was zabrać dzisiaj w tę przygodę i powiem Wam tyle. Z jednej strony w sumie to cieszę się, że miałem okazję pojeździć tym autem, ale z drugiej strony utwierdziłem się, że są auta, które fajnie jak pozostają w sferze marzeń, bo to auto do jazdy codziennej sprawiłoby, że nie pokochałbym tego samochodu, ale jeżeli chodzi o warunki torowe, to jest auto totalnie bezkompromisowe i trzeba naprawdę chyba dużo zarabiać, by móc sobie pozwolić kupić taki samochód tylko i wyłącznie do warunków torowych, czego sobie, jak i Wam życzę. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!